Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Pierwszą rzeczą, którą by trzeba pewnie wyjaśnić w związku z tym fragmentem Ewangelii, jest to, że cała ta Ewangelia mówi o Bogu. Także w tym zdaniu bójcie się tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. W historii interpretacji tego zdania różne były sposoby odczytywania tego, co Jezus miał tutaj na myśli. Niektórzy mówili, że może tutaj chodzi rzeczywiście o szatana. No ale szatan nie ma władzy, żeby zdecydować o naszym losie wiecznym, ponieważ nie jest równy Bogu. Tylko Pan Bóg jest władcą życia, śmierci, wieczności. Pan Bóg decyduje o naszym losie wiecznym, a skoro jest miłością, już dawno zdecydował, że nasza wieczność będzie zanurzeniem w miłości. Były też takie interpretacje, że bójcie się tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle, że to może sam Chrystus na sądzie.
Ale większość komentatorów, porównując też inne momenty, kiedy to zdanie pada u innych ewangelistów, pokazuje, że tu chodzi o Pana Boga, że właśnie Pan Bóg ma władzę nad życiem i śmiercią. W związku z tym cały ten fragment mówi o Bogu, ale mówi też o lęku. Więc skoro można się bać Boga, to byłby jakiś taki lęk zdrowy. Ale można się też bać ludzi, no i z tego wszystkiego, co Jezus tu dzisiaj mówi, wygląda na to, że jest to lęk niezdrowy. Jak rozumieć ten zdrowy lęk? Ten zdrowy lęk Jezus używa w takim sensie, w jakim Pismo Święte go używa. Akurat w tym miejscu jest to duchowe przesłanie o lęku. Nie jest to podręcznik z psychologii, choć dużo ciekawych rzeczy o osobowości człowieka także w Piśmie Świętym znajdziemy. Ale tutaj Jezus mówiąc o baniu się Boga, albo powiedzmy to innym słowem, które znamy dobrze, o bojaźni Bożej, bojaźni Boga, mówi o takim podejściu do Boga pełnym szacunku, pełnym uwielbienia, pewnego respektu, pewnego uznania mocy Bożej, pewnego uniżenia przed Bogiem, pewnego także powierzenia się mocy potężnej Boga. To wszystko gdzieś kryje się w tym biblijnym pojęciu bojaźń Boża. I niedawno mieliśmy bierzmowanie w naszej parafii, niedawno czy miesiąc temu, gdzie jednym z darów Ducha Świętego jest dar bojaźni Bożej, czyli dar uznania mocy potężnego Boga, dar zawierzenia się mocy potężnego Boga, dar powierzenia się, dar pewnego szacunku wobec majestatu, mocy, potęgi, przed którą się kłaniamy, wobec której klękamy. To jest zdrowa bojaźń, zdrowy lęk, takie uznanie pewnej potęgi, pewnej mocy. I takiego zdrowego lęku uczymy się i uczymy nasze dzieci. Uczymy, żeby miały taki zdrowy szacunek do pewnych żywiołów, na przykład do ognia, no, że to się można poparzyć, że to może być szkodliwe, ale nie chcemy z drugiej strony, żeby tak się bały ognia, żeby nigdy nie chciały gotować, tak? Na przykład. No, uczymy też, nie wiem, dzieci obchodzenia się dobrze z żywiołem wody. No, że to trzeba umieć nauczyć się pływać, trzeba mieć respekt wobec tego żywiołu, a nie chcemy, żeby tak się bały, żeby nie miały przyjemności na przykład z przebywania nad wodą czy z pływania. Czyli uczymy zdrowego lęku przed takimi rzeczami, które mają swoją moc, mają swoją potęgę.
Jezus mówi, że jeżeli byśmy w taki sposób żyli, w tym zdrowej bojaźni, uniżeniu, szacunku, uznaniu Bożej mocy, która jest także miłością, to trzeba szybko powiedzieć i dodać, i pamiętać zawsze, że moc Boża jest mocą miłości. Tak jak tutaj Jezus opisuje, jest to moc troski, moc opieki, moc opatrzności czuwającej nad człowiekiem. Bardziej niż nad wróblami, nad którymi też opatrzność czuwa. I to, że wróbel żyje i to, że spada na ziemię, czyli że kończy swoją misję na ziemi, jest pod opieką Boga Ojca, to my o wiele bardziej, mówi Jezus, jesteśmy pod taką opieką mocy miłości Boga. I żyjąc w takim uznaniu, takim odniesieniu do Boga jako mocy miłości, możemy wtedy powoli wyzbywać się tego lęku niezdrowego, takiego byśmy powiedzieli instynktownego, lęku płynącego z tego, że mamy takie momenty, kiedy nam się wydaje, że jednak Bóg jest daleko, że wokół mnie dzieją się złe rzeczy, a Bóg jakoś nie wiadomo dlaczego pozwala na to, spotykają mnie jakieś trudy, Bóg nie wiadomo dlaczego przed nimi mnie nie chroni, to w takim razie mamy takie doświadczenie strachu, wycofania się, bronienia się przed czymś, co nam zagraża, kiedy mamy taki moment, kiedy nie pamiętamy o tym, że jesteśmy pod opieką mocy miłości, opatrzności i Boga. I tego powoli, powoli się uczymy. Czasami mamy takie doświadczenie, że ten nasz instynktowny, tutaj właśnie taki emocjonalny, wpisany w nasze ciało, zdrowy też lęk, czasami bierze górę, czasami trochę trwa. To jest pewien odruch potrzebny nam, żeby tutaj jakoś przetrwać na tej planecie. No i to, że tu wszyscy siedzimy w miarę cali i zdrowi, to świadczy o tym, że ten mechanizm dobrze działa. Chronił nasze życie, nasz instynkt przetrwania aż do tej pory i jesteśmy tutaj wszyscy razem cali. I uczymy się powoli jakoś, żeby ta pierwsza reakcja lęku, także przed ludźmi, także przed wiadomościami o różnych zagrożeniach, wiadomościami o różnych trudach politycznych, gospodarczych, finansowych itd., żeby ta pierwsza reakcja ustąpiła jakiejś drugiej reakcji. Czyli żebyśmy się zastanowili nad tym, aha, mam doświadczenie teraz, że się boję, czy mogę z tym coś zrobić? Jeżeli to jest prawdziwe, realne zagrożenie tuż przede mną, jest jakiś właśnie żywioł, to trzeba się bronić czy uciekać, normalna rzecz. Ale mamy takie doświadczenie lęku przed rzeczami, które nie są tu i teraz bezpośrednio przed nami nam zagrażające, tylko są gdzieś w tych wiadomościach, których słuchamy, gdzieś w naszej głowie, w różnych takich wewnętrznych naszej wyobraźni, wyobrażeniach.
Warto tutaj tak sobie pomyśleć, co dalej, co z tym lękiem. Skoro się boję, to mogę coś z tym lękiem jeszcze zrobić. Skoro nie służy mi w tym momencie, nie jest zdrowy, bo teraz tutaj, jak tu siedzę, czy teraz jak słucham nawet jakiejś wiadomości, no, nie stoi nade mną nikt, kto by miał mi życie odebrać już teraz tutaj, to może ja mogę jakoś sięgnąć po wiarę. I o tym Jezus cały czas tutaj mówi. Są momenty, kiedy doświadczamy tego instynktownego lęku, ale możemy sięgnąć po wiarę, powiedzieć, a ja jednak wierzę, że Pan Bóg się o mnie troszczy. A jednak wierzę, że Jezus Chrystus za mnie umarł i dla mnie zmartwychwstał, że jestem w związku z tym uwolniony od unicestwienia. Nie muszę się bać śmierci jako końca życia. Nie muszę się bać ludzi, którzy zabiją moje ciało, bo Jezus wskrzesi mnie do nowego życia w dniu ostatecznym, tak jak sam zmartwychwstał. Przyszedł mi o tym powiedzieć wszystkim uczniom. Dzisiaj mamy niedzielę, taki cotygodniowy nasz dzień zmartwychwstania, żeby sobie przypominać, że Jezus zmartwychwstały, człowiek, który umarł, żyje, bo miłość Boża utrzymuje go w istnieniu. Możemy sięgnąć po wiarę. Święty Paweł dzisiaj w drugim czytaniu mówi, że człowiek najbardziej lęka się wtedy, kiedy grzeszy. Niekoniecznie od razu znaczy, że robi już coś złego, ale że przestał wierzyć, że Bóg jest miłością i że żyje pod opieką Bożej mocy miłości, pod opieką Bożej opatrzności. To jest taki pierwszy grzech w sercu. Zanim na zewnątrz zrobimy coś złego, to znaczy, że jak się boimy z powodu grzechu, czyli nie pamiętam w danym momencie, nie wierzę w danym momencie, że Bóg mnie kocha, że mnie zbawił, że nie widzi moich grzechów, tylko widzi dziecko Boże we mnie, to wtedy zaczynam się bronić, zaczynam zwalczać drugiego człowieka, bo się taki czuję zagrożony, zaczynam robić na zewnątrz różne grzechy. Ale pierwszy grzech jest w sercu, kiedy zapomnę, nie wierzę, nie pamiętam, że Bóg jest miłością i wtedy człowiek zaczął się bać według Pisma Świętego, według tego duchowego odczytania życia. Adam w raju mówi, Pan Bóg go szuka w ogrodzie i mówi, gdzie jesteś? On mówi, przestraszyłem się. Bo szatan go skusił, żeby nie wierzyć w to, że jest synem Boga, chociaż kilka wersetów wcześniej Pismo Święte opisuje, że Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo, dał w jego nozdrza tchnienie życia, że jest podobny do Boga. Szatan mówił człowiekowi, że nie, Pan Bóg jest twoim przeciwnikiem. W związku z tym człowiek zaczyna się bać, w tym takim duchowym sensie to jest pierwszy moment lęku. Święty Paweł w drugim czytaniu nam tłumaczy, że tak, wszyscy ulegli temu lękowi, tej niewierze, temu zapomnieniu, że są kochani i na tej ziemi Pan Bóg także się o nas troszczy.
Ale przyszedł Jezus i tak jak ten grzech, ta niewiara, ten lęk się rozlały po całej ziemi i naznaczyły serce człowieka, to jeszcze bardziej łaska, która przyszła przez Jezusa Chrystusa, jeszcze bardziej rozlewa się w naszych sercach i łagodzi lęk, uzdrawia lęk, wyzwala z lęku. I zapraszam święty Paweł, żeby ufać tej łasce, która jeszcze bardziej się rozlewa niż grzech, jeszcze bardziej się rozlewa w naszych sercach niż lęk. I na koniec musimy wrócić do takiego przesłania tej Ewangelii, no to jak tu głosić Boga? Jak tu przyznawać się do Chrystusa? To znaczy żyć wiarą. Żyć inaczej niż wielu ludzi dookoła nas, którzy żyją w lęku. Żyć w zaufaniu, żyć w pokoju serca, żyć w zaufaniu do opatrzności, podejmować też trudy, które są, wierząc, że Pan Bóg także idzie z nami. Sam się przecież natrudził Jezus w swojej męce. I to jest świadectwo. To nie zawsze oznacza głoszenie Bóg jest miłością, Jezus Chrystus jest Jego Synem, Zbawicielem, jesteś wolny od grzechu, żyj dla Boga. I zawsze to oznacza tak głoszenie katechezy. To oznacza życie w zaufaniu, a skoro ufam, to mogę też innych traktować jako przyjaciół, bliźnich, a nie wrogów. Takie życie jest przyznawaniem się do Chrystusa, jest życiem jak Chrystus. I wtedy niektórzy mówią, ale nie, nie, ten świat jest naprawdę zagrażający i dlatego nas zaczynają zwalczać. Dlatego Jezus tu mówi o tym, że także misjonarz podlega odrzuceniu, nieufności, niewierze, prześladowaniom. Dlatego, że ten tekst dzisiejszej Ewangelii mówi, że Pan Bóg ujawni wszystko, co jest ukryte. To nie człowiek. Człowiek bierze też w tym udział, ale jest w taki sposób zapisane to zdanie z Ewangelii, że nie ma nic skrytego, co by nie miało być wyjawione. To jest ta bierna strona gramatyczna języka, to znaczy, że tutaj działa Pan Bóg. Pan Bóg będzie ujawniał. Ujawni o tyle, o ile ja będę żył wiarą, zaufaniem, bojaźnią Bożą, czyli powierzeniem się tej mocy majestatu, ale także miłości, także bliskiej, także czułej. Jeśli będę takim świadkiem, tak żyjącym na tej ziemi, to będę świadkiem Chrystusa. Więc ciągle nas Pan Bóg zaprasza do pewnego nawrócenia serca, do uzdrowienia serca. Także w takim uszanowaniu, że mamy ten instynkt lęku, potrzeby na tej ziemi, ale mamy także wiarę, która może z tym instynktem lęku podjąć jakieś zastanowienie się, refleksję, powiedzieć, aha, no przestraszyłem się, zapomniałem, że Pan Bóg się o mnie troszczy, ale przypomniał mi Duch Święty, który mieszka w moim sercu, który obdarzył mnie darem bojaźni Bożej i mówi, zaufaj, powierz się, nie bój się. Amen.